Lepiej nie podchodzę, <laughs> póki jeszcze widzę na drugie oko. Hello. Dlatego ja naprawdę nie czuję się tutaj bezpiecznie, boję się wychodzić w nocy. Witajcie, kochani. Żegnamy się dziś z tym pięknym widokiem. Żegnamy się z hotelem Furama Silam i wybieramy się na jedną z najsłynniejszych ulic w Bangkoku. Zapraszam. Moi drodzy, jesteśmy w autentycznym tajskim hotelu. Wow. Wow, moi drodzy. Nigdy jeszcze nie byłam w takim tradycyjnym miejscu. Zobaczcie, nie ma łóżka, poniekąd jest tylko materac. Nie wiem, czy tak się tradycyjnie śpi w Tajlandii. A tutaj, kochani, jak w Weronie. Zobaczcie te balkoniki. Niesamowite.
I zamykamy tak, a dziwnie mi się tu będzie pewnie spało. No ale cóż. Cześć widzowie. Witam się z Wami o poranku. Właśnie się obudziłam i nałożyłam sobie maseczkę taką nawilżającą, bo powiem Wam, że w ogóle się nie wyspałam i czuję się taka odwodniona. <laughs> Wiecie co, jestem na ulicy, najbardziej imprezowej ulicy w Tajlandii, Khao San. I jestem w tym autentycznym, takim autentycznym tajskim hotelu, jak już widzieliście. I wiecie co, tutaj co chwilę miga światło. Ono się po prostu wyłącza i włącza automatycznie, czyli ja tego nie robię, słuchajcie, ja tutaj mam mimo woli dyskotekę. <laughs> I słuchajcie, chyba zdejmę tą maskę, bo właśnie oko, zobaczcie. To już jest drugi dzień antybiotyku. I no i ten mój hotel, właśnie do tego zmierzam, w którym w tej chwili jestem, kosztował, kochani, 81 zł. Hotel się nazywa Den Dang. Jest zupełnie na głównej ulicy, nie można do niego dojechać taksówką, kochani, jeszcze przez jakieś 10 minut w ogromnym tłumie. Szłam tutaj ze swoją walizką i torbą podręczną. Nie wiem, co z tym światłem, widzicie, nie da się nic do Was nagrać. <clears throat> I nie wiem, co tu będziemy robić. Wiecie, ja miałam taki ambitny plan, że ostatnie moje dni w Bangkoku, będziemy tutaj 3 doby w ogóle, spędzę w miejscu jakimś nowym, gdzie znowu coś odkryjemy sobie razem i będę mogła Wam pokazać. Natomiast nie wiem, co tutaj mogę Wam pokazać, bo tu jest, powiem brzydko, spęd. Tu się bardzo dużo dzieje <clears throat> w nocy.
W nocy, kochani, tutaj dziewczyny, wiecie, tańczą na barach, na ulicach. Jest mnóstwo turystów, w zasadzie nie można przejść. To jest tak, jak gdyby, wiecie, jedna wielka impreza na ulicy. Dlatego ja naprawdę nie czuję się tutaj bezpiecznie, boję się wychodzić w nocy. Widziałam wiele takich miejsc, wiecie, tych miejsc masaży, które nazywają się ze szczęśliwym zakończeniem. Niesamowity jest ten vibe, wiecie, tu się czuje, nie wiem, takie wyzwolenie, wiecie, ale w pojedynkę chyba trochę niebezpiecznie. Chociaż wiecie, czytałam sobie o tej ulicy oczywiście, zanim tutaj przyjechałam, i okazało się, że to nie jest miejsce, które jest niebezpieczne. Tak piszą w internetach. No wiecie, jak to jest w tych internetach. Różne rzeczy piszą. Często właśnie mnie pytacie, czy się boję. Zawsze odpowiadałam, że się absolutnie nie boję, bo wiecie co, oni tutaj są bardzo przyjaźni. To ja nie widziałam jeszcze takiego kraju, gdzie, wiecie, oni są nawet dla siebie bardzo przyjaźni. Oni ze sobą, ja tylko słyszę, wiecie, sawadika, jak się witają, kapunka, jak sobie dziękują. Tego nie ma w innych kulturach. Oni po prostu są dla siebie bardzo ciepli. Dlatego ja się ich absolutnie nie boję. Oni są bardzo przyjaźni, wiecie. Jedyne na przykład, czego bym się bała albo kogo, to pewnie turystów tutaj na Koh San, bo <laughs> różnie może być, wiecie. Także to będzie taka zlepka mojego pobytu tutaj na Khao San Road, najbardziej imprezowej drodze w Tajlandii. Oczko jeszcze będę smarować dziś i jutro. Praktycznie nie widać, ale to też kamera trochę przekłamuje, wiecie. No i co? Zostały nam jeszcze 2 doby w Tajlandii. Zrobimy podsumowanie tego wspaniałego miesiąca. Życzę każdemu z Was takiego wyzwolenia, takiej, wiecie, podróży w głąb siebie. Ja czuję się, jakbym była, wiecie, nowonarodzona. Jestem innym człowiekiem. Mówiłam Wam, że tutaj sporo kwestii przewartościowałam, przeanalizowałam, wiecie, przerobiłam, wyleczyłam. Także taka, wiecie, nowe życie na 40. No cóż, moi drodzy, ubieram się, pójdziemy do 7-Eleven po kawę i pokażę Wam, jak okolica wygląda o poranku. A to światło mrugające to ja po prostu nie wiem skąd i dlaczego.
Witam na Khao San następnego dnia. Przechadzam się ulicą. O poranku byłam sobie po kawę mrożoną i słuchajcie, obserwuję, jak tutaj wszystko budzi się dopiero do życia, ponieważ jest wcześnie, a imprezowali do rana. A tutaj mój hotel. Lepiej nie podchodzę, póki jeszcze widzę na drugie oko. Hello. Słuchajcie, to miejsce mnie przeraża. Jest to jedna z najsłynniejszych ulic Khao San w Bangkoku. Słynie z nocnego życia, z głośnej muzyki i oczywiście z marketów, z handlu i myślę, że z wielu innych rzeczy. Wczoraj, kochani, kiedy tutaj przyjechałam, było strasznie głośno. I wiecie, ludzie normalnie imprezowali, tu nie można było przejść. W tej chwili jest spokój. Nie wiem, czy tutaj ciągle jest taka impreza. Jest to bardzo znana ulica. Zupełnie nie mój vibe, widzicie. <laughs> Nie wiem, co mnie pokusiło. Trochę się jednak boję tutaj być. Na pewno wychodzić wieczorem. Zresztą zobaczcie, co tutaj nagrałam wczorajszej nocy z rooftop, z mojego dachu, tam gdzie byłam nad basenem. Jest to zupełnie inny hotel, w którym się zatrzymałam, ale myślę, że co potrzebne jest w tej naszej podróży do Tajlandii, to różnorodność. Chciałam Wam pokazać Tajlandię w każdy możliwy sposób. Życia by mi chyba nie starczyło, żeby Wam tutaj wszystko pokazać, ale doświadczyliśmy wiele, prawda? Doświadczyliśmy raju i doświadczyliśmy Bangkoku na bogato i Bangkoku imprezowego. Jak widzicie, marihuanę można zakupić wszędzie.
Są tutaj takie małe markety, taksówki i hotele budżetowe, słuchajcie, ale nie wiem, czy <laughs> ktokolwiek z Was chciałby tutaj rezydować. Wiecie co, w nocy tak głośno grała muzyka, że ja, mimo że miałam zasłonięte wszystko w pokoju, słyszałam wszystko, po prostu dudniło jak w klubie nocnym, a ja byłam w łóżku. Ceny, moi drodzy, w restauracjach na Koh San są niższe niż na przykład w ostatnim hotelu, w którym rezydowałam, czy w okolicy, w której byłam. I tutaj posiłek prawn pad thai, czyli pad thai z krewetkami, kosztuje 100 batów, czyli 10 zł. Tutaj mamy z kurczakiem pad thai. Wiecie, pad thai to są takie cienkie nudle ryżowe z sosem sojowym, z przyprawami, z bazylią, z chili. I tutaj jest z kurczakiem za 8 zł. A restauracja wygląda jak taki, myślę, że to jest, wiecie, klub nocny w nocy. Można tutaj kupić pamiątki, kapelusiki z Tajlandii oraz ubrania w te ich wzory, słuchajcie, w słonie głównie. Tak widzicie, wyglądają markety. Ale ładne magnesy, zobaczcie ten, piękny. Bardzo kolorowy słoń.
Hello, ma'am. Wanna try?
Aligator z grilla.
Yes, alligator is grilled, very well done grill, ma'am.
Kochani, na Khao San znalazłam nowy wymiar 7-Eleven. W środku jest nawet bankomat. Ogromny jest, w zasadzie przypomina taki większy supermarket. Przyszłam tutaj po swoją herbatkę i chciałam zwrócić Waszą uwagę na coś. Mianowicie, mimo że na przykład jest alkohol wystawiony, tutaj mamy lokalne piwo Chang, Leo, Singha, bardzo popularne tajskie, tajlandzkie piwa, tajskie. I tutaj jest lodówka właśnie z alkoholem. I zobaczcie, <laughs> alkohol w Tajlandii można nabyć od godziny 11 do 14. Jest przerwa i w godzinach od 17 do 24. Czyli w tej chwili na przykład jest godzina 14:30, nie można kupić alkoholu. Ogromne jest to 7-Eleven, słuchajcie. I to jest zupełnie na ulicy Khao San. Ulica Khao San w dzień. Nagrywam z mojego dachu hotelowego. O, widzicie tutaj? Słońce się przebija, jest bardzo gorąco. Bardzo spokojnie zobaczymy, jak to będzie trochę później. Wracamy teraz do pokoju, bo chcę Wam coś pokazać w łazience. Moi drodzy, chciałam Wam pokazać ten wynalazek. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że nie mam wymodelowanych ani uczesanych włosów. Jest zawieszony na haku, przyczepiony, nie wiem jak to się u Was nazywa, cable ties po angielsku. I słuchajcie, ten kabel, zobaczcie, jaki on jest zaplątany. I teraz, żeby wysuszyć, tutaj są jeszcze czyjeś rzęsy, tak w ogóle, pozdrawiam tą panią. <laughs> I najfajniejsze jest to, że żeby wysuszyć włosy, trzeba stać przy tej ścianie, tutaj ustawić i trzymać. Czyli nie dość, że stoimy, to trzymamy i powietrze leci. Ups, jakie leci. Także kochani, nie polecam tego hotelu. Moi drodzy, ja się z wami żegnam. W zasadzie z tajskiej Werony. Byłam popływać, ale nawet tego basenu nie czuję. Usiądę teraz i będę montować dla was tego vloga. Dziękuję, że byliście ze mną. Niech wam się dobrze dzieje. I zapraszam na kolejnego vloga na moim kanale Austra_lijka już niebawem. Pa!
Widzicie, mimo deszczu i niepogody, ulica tętni życiem. Dzięki, że byliście ze mną. Pa!